Sol, sol, ja drabina pieprzu. Witajcie z deszczowej krainy. Hej, jestem Maja i mimo niezbyt sprzyjających warunków chciałabym zachęcić Was do wzięcia w udziału w rozdaniu. Warunki oczywiście będą w opisie i na moim Instagramie, a w razie jakichś tam niejasności, no to pytajcie o wszystko w komentarzu lub pod postem na Instagramie pod maikkasim. Ale dzisiaj chciałam nie tylko o tym Wam opowiedzieć, dlatego że powiem Wam tak, może zacznę od tyłu. Mam pytanie do dziewczyn z grzywkami. No tak, z grzywkami. Czy w upały one Was nie denerwują? To znaczy te grzywki, bo mnie doprowadza grzywka do szewskiej pasji. A w ogóle to ostatnio mam ogromny problem z włosami, bo po każdej mojej kąpieli dosłownie mogę zbierać włosy garściami, więc czas chyba zrezygnować z jakiejś koloryzacji, z tych różowych płukanek i w ogóle coś muszę zmienić. Więcej chodzić w odżywkach, olejować włosy, no sama nie wiem, ale nie o tym. No i dobrze, słuchajcie, bo grzywkę to tak, wiecie, można jakoś ogarnąć, bo można je tak, ją tak zaczesać do góry, spiąć, albo najlepiej wcześniej jeszcze włosy podkręcić, więc chodziłam w tych wałkach po domu z tymi wszystkimi olejami, odżywkami i tak sobie klikam na komentarze na YouTube, a tam O M G! Moja Wicka Ela pisze. Ho, ho, ho! Ukradłaś pieska właścicielom, którymi są Brent i Brant z Brindleton Bay. Aha, no nie. Szybko sprawdzam na laptopie. Co? O kurczątko blade, no rzeczywiście. Na miłość jedyną, no muszę coś z tym zrobić, muszę to naprawić. I po raz kolejny udaję się w podróż do Evergreen Harbor, a już myślałam, że tam nie będę musiała już gościć. No i tam wiecie, nasz różowy domek właśnie sobie stoi dalej i jest wczesny poranek, są dwa dni chyba po weselu, a nasza młoda para jak nic udaje się w podróż poślubną z naszą, w sumie to nie wiem, czy naszą Rosie zajmie się Marek, brat Natalii. Młodzi docierają do Sulami, korzystają z uroków wakacji i żyją w takiej błogiej nieświadomości, że tam się dzieje oj dzieje w, tej, w tym ich domu. No ale nic, zazdroszczę im strasznie, bo wiecie, u nas wciąż leje. Tymczasem ja wybieram się do schroniska, stamtąd biorę małego kotka, nomen omen Rosie, i lecę szybko do Brindleton Bay naprawić szkody. Malutki kotek plus jakieś małe finansowe zrekompensowanie, no nie wiem, to chyba głupia propozycja, ale no innej nie mam. Więc jakież było moje zaskoczenie, kiedy idąc do domu, Zastałam Marka z naszą Rosie. Ja tu przychodzę z gałązką oliwną, to znaczy się z kotkiem, a panowie się już chyba dogadali, bo słuchajcie, będą sprawować wspólną opiekę nad piesiem, ale z kotka chyba się też bardzo ucieszyli. A więc okej, załatwione, uff. Zatem, kochani, cóż, ja lecę na wybory, a że deszcz chwilowo ustał, to wybiorę się też na spacer. I jeszcze raz, kochani, zachęcam Was do wzięcia udziału w rozdaniu. Bardzo, bardzo Was pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie Wasze, kochani, komentarze. Jestem serduszkiem z Wami, buziaki i pa, pa!